Wstawaj, nie siadaj! Trąba mnie! Witam was na dzisiejszym odcinku. Dziś, słuchajcie, troszkę bardziej poważny odcinek.
Byku, dawaj jedziemy na Dziki Zachód. Czekają tam na nas.
Dawaj, Mike! O! O nie! Nie! Siema.
To jest takie fajne, bo no, ale jakby ktoś takie trochę, no, ale...
Sklepowy wąż. Jadą, każdy ma swój wózek.
Cześć, pozdrawiam.
Pozdrawiam, tata.
Lubię placki. Kto za to wszystko zapłaci? Jestem sam. Tylko Teraz to jest karzec.
Ludzka stonoga.
Mały pak. Mama mówiła, żebym nie grał na komputerze w domu, więc idę pograć na dachu.
Ej, Michaelowski, wstawaj, że.
Dawaj, Michael, jest 11. Ja w języku ludzi.
Wypadasz sobie z rury, urywasz kabel z kontaktu i lecisz dalej. Tutaj, słuchajcie, mam dla ciebie przygotowaną niespodziankę, stary. Nie! O! Ja Raz w życiu każdy musi być łysy. To były twoje słowa.
No tak powiedziałem, to fakt.
Tu masz lustro. Ej, dobrze wyglądasz. Taka fajna, ale skubana.
Twoja stara jest ładna.
Wasiu, problem jest taki, że patrz. A co stary zrobił?
Człowiek raz w życiu potrzebuje, żeby ktoś przed kamerą przeszedł, nie? I nie masz.
Freeze! Boże, freeze!
To nie on.
Można foto?
Nie, bo nagrywamy teraz, wiesz?
O nie!
Co to było? O nie!
O nie!
Smutno mi teraz.
Tak się składa, że Jojo czyści kible ostatnio.
Prank na Jojo. Idziemy tu do końca. Zobaczymy. O! Jezus Maria!
Czy kiedykolwiek zdradziła cię dziewczyna?
Ja nie wiem.
Ja też Ja wiem, że tak, daj tak.
może, ale nie. Co?
Pozdro, Krystian. Ale... <laughs> Z kim cię zdradził Krystian? Rzucił cię ktoś z domu, ktoś, z kim spałeś. Reszta uczestników składa ci serdeczne i szczere życzenia świąteczne.
Wszystkiego najlepszego, Łukaszu, przy okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Bożego Narodzenia!
Nie było jakichś świąt!
Łukasz, wszystkiego najlepszego z okazji święta kostki Rubika.
No nie, no tak poważnie, Narodowego Święta Kotów.
O 9 stałem w korkach, o 11 też stałem w korkach, o 13 również stałem w korkach, o 15 no też stałem w korkach, teraz jest 18 i też stałem w korkach.
Zamęczą się te treningi piłki nożnej.
O nie, o nie.
Mogę mopa od razu, bo będę musiał to upuścić, bo sprzątać. Nic się nie stało!
No, zbieraj.
Dobra, nic się nie stało. Co? Serio?
Co jest grane?
Jeden!
Dobra, jest, żyję!
Idziesz, Majk, nagrywać?
Co to jest, patrz.
Co się stało? Czemu nie masz followków? Ej, stary Mike nie ma followków! Chodź zobacz, chodź mikser szybko! Nie masz nic, u mnie też. Wczytywanie, ale czekaj, nie ładuje się, może się zaraz załaduje.
Plastyczny jestem.
I co, bana dostałeś?
Nie jest śmieszne, miałem kurwa.
Nie no, trochę jest śmieszne.
405.
Za co bana, za co? Czekaj, a spróbuj tu kliknąć, na przykład weź na to konto.
Ej, dawajcie do wózka, ej!
Dawaj się ze mną do
Ej, jeszcze jedna, ej.
Jeszcze jedna!
Proszę Państwa, Paweł będzie skakał.
Frytki z solą. O, dobrze! Nie wiem, co się wydarzyło! To będzie bolało długi.
Aure, Kimbo!
Czemu się nie puściłeś? Nie wiem.
Kurde.
Nienawidzę cię.
Pogotowie ręcznikowe.
Trzymasz mnie?
Trzymam, no.
Aha, nie o nie!
Czemu tak sączysz?
Jak widzę, to mam ochotę zwiotować.
Jaka mina! Nie wiedziałem, że człowiek jest w stanie taką minę zrobić.
Mikser to jest ziomek. Mówię ci tu koleś. Mikser ma tu kole. Ja pierdolę. Ale gówniany tu freestyle daje.
Ej, myślałem, że to ja tak pachnę. A to Weronika. Tak pachnie, mówię, co jest? A ty i tak pracujesz.
Odpada, bo się napiję wody. Kurwa.
Co za brzdąc?
Stoi brzdącowi prawdziwemu.
No właśnie, brzdąc to powinien być cudziatek. O, brzdącek.
Maria, Majkę, kurde! No kurde, przestań! No nie, mam dosyć!
Kto dalej rzuci brzdącem, ten wybiera jako pierwszy.
Albo kto mocniej kopnie starca. Każdy statek ma nazwę. Amelka czy Irenka. To...
Ja bym powiedział brzdąc na fali.
To są krzychowe piwka.
Nie, ja swoje wypiłem.
Nie, ja swoje wybiłem.
Siemanko! Siemanko, panowie!
Jezus, ile ich wleciało!
Przepocona bluza, ej!
Ale jaką miał minę! Przepocona bluza, jej!
Dobra.
Perfekto!
Co to?
Mam do sprzedania menedżera. Z działu menedżerów. Ten.
Jestem kosztowny, bo mam swojego.
To co, może przyniosę innego, bo jednak on się nie za bardzo podoba, nie? Zaraz znajdziemy jakiegoś lepszego.
Jakiegoś innego przynieść, bo ten za stary. Mother of Dragons! Matka smoku!
Puśćka.
Dobra, już.